Następny gołąbek jest o numerze 6302, barwy ciemnej z białym piórkiem. Też ma taką charakterystyczną kropeczkę nad dziobem, lekko pstry. On tu ma jeszcze piórko po szczepieniu. Widocznie to będzie prawdopodobnie samczyk, chociaż też głowy bym sobie nie dał uciąć. Nie widziałem, żeby jeszcze gruchał. Ma jedno piórko do spierzenia.
No i tutaj pokażę, drodzy hodowcy.
Piękne skrzydełko. Krótkie przedramię, bardzo silne skrzydło, mocno zapierzone.
No i gołąb sam w sobie bardzo ładnie się prezentuje.
Piękny samczyk będzie, jeśli będzie to samczyk, bo jest to też bardzo bliska rodzina do poprzednich tamtych dwóch gołębi. Tylko no to będzie wszystko na rodowodzie widać. Ja też później tutaj pokażę ojca tych gołębi, żeby każdy wiedział. Moje rodowody nie są kolorowe, <laughs> dużo tam nie jest napisane, ale mnie to sprawia <laughs> sporo trudności. <laughs> Ale myślę, że gołąbek jest piękny. No. Chciałoby się mieć wszystkie, ale no wszystkich niestety nie mogę sobie zostawić.
Też miłe jest to, że panie Zbyszku, te 10 gołębi pan wybrał tą grupę. Jest taka grupa faktycznie przeznaczona od serca, także to jest też miłe i to mnie osobiście troszkę bardzo cieszy, no bo faktycznie każdy jeden gołąb ma swoją historię zbudowaną i te gołębie po prostu prześlicznie naprawdę są przygotowane, więc to też fajne jest dla hodowców licytujących, że ktoś po prostu sobie kupi coś fajnego do hodowli.